Przez aplikację dotyczącą prawa. Z tej okazji zaprosiłam do nas Krzyśka Izdebskiego od nas z fundacji, który pomoże i przejdzie razem z nami przez tą aplikację pod względem bardziej merytorycznym.
Cześć Asia, witam Was serdecznie. Bardzo mnie cieszy taka inicjatywa portalu Moje Państwo, ponieważ jako prawnik też wiem, że bardzo trudno jest znaleźć przepisy różnych aktów prawnych. Oczywiście są liczne bazy danych, są bazy danych komercyjne, natomiast to, co jest wyjątkowe przy tym rozwiązaniu, to jest to, że poszczególne akty prawne typu kodeksy czy ustawy powiązane są na przykład z aktami wykonawczymi, czyli rozporządzeniami. Nie trzeba wielokrotnie klikać, a wiemy, że też w pracy prawnika, często działającego pod presją czasu, otrzymanie takich informacji dosyć szybko bywa bardzo istotne. Po prawej stronie mamy zebrane różne kodeksy, czyli te najważniejsze, no, trudno powiedzieć nawet najważniejsze, ale może najbardziej takie istotne pod względem systemu prawa akty prawne. No, ustawa, która obejmuje jakąś większą część zagadnienia, ale również w zakładce prawo, jak widzicie, mamy inne informacje dotyczące wszystkiego, co tak naprawdę w związku z prawem zostało wytworzone, chociażby ze strony Sejmu. Bardzo ostatnio głośno komentowana sprawa głosowania. Mamy treść odpowiedzi marszałka Sejmu na pismo prezydenta w tej sprawie. To też są rzeczy, które wspomagają pracę prawnika, bo nie tylko wiedzą, jakie prawo jest stanowione, ale też w jaki sposób prawo jest stosowane. No, weźmy przykład kodeksu karnego. Zaraz przejdziemy do dalszych części też funkcjonalności tego portalu, ale warto chwilkę zobaczyć na tym przykładzie. Jest to kodeks, ustawa, która no, służy w zasadzie wszystkim prawnikom, niezależnie od tego, w czym się specjalizują. Od czasu do czasu jest pewna pokusa, żeby sprawdzić, co na to prawo karne. No i możemy zobaczyć, że oprócz tekstu, który też umożliwia nam wykonanie jakby kopii, czy całości, czy fragmentów, które potem łatwo jest ustawić sobie w jakimś treści pisma, które będziemy, czy w jakiejś polemice, którą toczymy z jakimś urzędnikiem na przykład. Możemy zaznaczając sobie, prawda, i kopiując to dosyć ułatwić sobie życie, no bo też o to w tym projekcie, w tym Zestawie danych również chodzi. Mamy, co to jest ważne też dla nas jako prawników, którzy no, muszą opierać się na wiarygodnych źródłach informacji. Mamy podane, skąd jest to źródło ustawy, tak żebyśmy mieli pewność, że to nie jest jakiś tekst wymyślony przez nas, ani pochodzący z jakiegoś opracowania, a jest no, ze stron rządowych. Oczywiście, tu muszę zrobić to zastrzeżenie, nie jest to jeszcze dziennik ustaw, ale będziemy też pracować nad tym, żeby ten dziennik ustaw był w to włączony. No to jest rzeczywiście to źródło prawa w Polsce obowiązujące, natomiast jako to pewne i pełne wsparcie dla pracy prawników w zupełności te źródła wystarczą. Możemy prześledzić nowelizacje, które miały miejsce, co też jest istotne, chociażby wtedy, żeby porównać sobie, jakie były przepisy przejściowe w tych przypadkach, w jakimś danym czasie, w danym kontekście te przepisy stosować. Są odesłania do tych innych aktów, które tam są wymienione. No i co też jest istotne w tym przypadku, to orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, które są powiązane właśnie z poszczególnymi przepisami kodeksu karnego. Co istotne, jak wciśniecie sobie taki przycisk obserwuj, no to wtedy otrzymacie powiadomienia dla wszelkich danych, które będą się zmieniać wraz ze zmianą tego aktu czy tych aktów wykonawczych, czyli rozporządzeń do kodeksu karnego. Cofnijmy się trochę w takim razie jeszcze do tej głównej strony działu prawo. Tam znajdziecie na pierwszym miejscu wyszukiwarkę i to jest super wygodne, bo czasami w naszej pracy jest tak, że wiemy, że coś dzwoni, ale nie wiemy, w którym kościele. Czyli innymi słowy, że wiemy, że jakiś obszar życia, jakaś kwestia jest regulowana przez przepisy prawa, natomiast no, nie zawsze zdajemy sobie sprawę, z jakiej to wynika konkretnych, z jakich to wynika konkretnych przepisów. No i wtedy musimy raz, że buduje to naszą wiedzę, jaki akt prawny reguluje daną kwestię, no a druga kwestia, że możemy dzięki temu odwoływać się do kolejnych aktów z nim powiązanych. Mi siłą rzeczy najbliższa mojemu zainteresowaniu jako prawnikowi, który działa w organizacjach pozarządowych, jest kwestia informacji publicznej, więc na początku taki lekki przykład właśnie, wpiszę sobie informacja publiczna, czyli już mamy dwa wyrazy i z tymi dwoma wyrazami również wszystkie te informacje, które jakoś są z informacjami publicznymi związane i są zawarte w różnych aktach prawnych. Tam wszędzie, gdzie pojawia się kwestia dostępu do informacji publicznej, to będziecie mieli również też te informacje, które pochodzą z biuletynów informacji publicznych poszczególnych ministerstw, na przykład już decyzje określające, w jaki sposób ta informacja jest udostępniana, takie techniczne kwestie porządkowe. Tutaj przykład był Ministerstwa Obrony Narodowej. Jeżeli weźmiemy sobie znowu ten tekst, to jest podobny mechanizm, jeżeli wejdziemy w ustawie o dostępie do informacji publicznej, jest podobny mechanizm jak w przypadku kodeksu, który Wam pokazywałem, czyli mamy treść samej ustawy, mamy też to, co jest tutaj dosyć istotne z punktu widzenia wykonywania samego prawa, czy wiedzy na ten temat, jak to prawo na takim bardzo praktycznym poziomie, czyli na poziomie już rozporządzeń wygląda. Też mamy tą zakładkę akty wykonawcze, które możemy sobie dowolnie przeglądać, otwierać. Wszystko działa. Też w przypadku większości, zdecydowanej większości aktów tych powiązanych też jest możliwość kopiowania tych informacji, no ale też wiedza na ten temat znowu, które to organy na przykład takie akty wydały. I co jest istotne, jeżeli na przykład tutaj zakładając, że wklikałem się od razu w rozporządzenie, o którym mowa, to mamy nie tylko treść, ale ważna jest często informacja na podstawie przepisu jakiej ustawy takie rozporządzenie wykonawcze było przyjęte, no bo często już z kolei trafiamy właśnie, że jest jakieś rozporządzenie, no musimy powiązać to z jaką ustawą, na podstawie jakiej ustawy ono zostało przyjęte, no bo też pamiętamy przecież o tym, że tylko rozporządzenie może określać to, do czego zostało tam minister, prawda, czy Rada Ministrów upoważniona wyraźnie w tekście samej ustawy. Tu podobnie zresztą możemy, akurat może nie w tym przypadku, ale jeżeli się też cofniemy do kwestii już samej na przykład ustawy, możemy obserwować to, w jaki sposób te zmiany następują. Wydaje mi się, że z takich jeszcze dosyć istotnych rzeczy, które, bo to jest taki przykład na ten, jest ulubiony przykład Asi, która tu ze mną siedzi, czyli wpisanie słowa żaba, co wydaje się mało praktycznym rozwiązaniem w tym sensie, że No, jest to bardzo szeroko, jakbyśmy w Google wpisali żaby, to myślę, że akty prawne by nam się nie pojawiły. Natomiast zwróćcie uwagę, strasznie dużo informacji i podkreślam też nie tylko tych informacji, które dotyczą prawa powszechnie obowiązującego, czyli tych przepisów, które są wydawane przez Sejm, czy na podstawie ustawy właśnie wydawane w drodze rozporządzeń, ale również prawo lokalne, czyli te uchwały, które udało nam się pozyskać z poszczególnych gmin, które takie uchwały prezentują w Biuletynie Informacji Publicznej.
Ja chciałam zaznaczyć, że nasza przeglądarka pozwala również na wyszukiwanie różnego typu odmian, czyli jeżeli wpiszemy w wyszukiwarkę słowo żaba, znajdzie nam różnego typu akty prawa, które zawierają odmiany żaby, żabą, żabów. Także wszystkie te akty znajdują się w jednym miejscu. I jeżeli chodzi o działalność organizacji pozarządowych, takie wszystkie ustawy lub uchwały w prawie lokalnym mogą nam pomóc wnioskować o podobne sytuacje i podobne rozwiązania w naszej gminie, jeżeli chcielibyśmy również tymi żabami się zająć.
Tak, tymi żabami też trzeba pamiętać, że nie tylko żaby, ale też na przykład zwróćmy uwagę, pszczoły są też, to jest taki case z kolei, ale może nie o, prawa autorskie, to jest coś, co często czegoś szukamy, wiemy, że jest oczekiwana od wielu, wielu lat większa reforma.
Pszczoły są też. <laughs>
Wciskam, szukam, zobaczymy, co nam wyjdzie z prawem autorskim. Patrzcie, też akty międzynarodowe. No, one też są przyjęte w formie uchwały, ale te akty międzynarodowe, które obowiązują w Polsce, również tutaj znajdziecie. Jak mówiła Asia, też jest o prawie autorskim, prawa autorskiego, także różne odmiany, które gwarantują nam to, że do takich informacji dotrzecie no, nieważne w zasadzie, w jaki sposób to będzie zapisane. To, co jeszcze na koniec Wam chciałem powiedzieć na temat całej tej zakładki, to że oprócz tego, że rzeczywiście pojawiają się to, co jest rzeczywiście ogromną pomocą dla prawników, te informacje, które dotyczą Trybunału Konstytucyjnego czy orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego, to będziemy również starali się zrobić tak, żeby powiązać to z orzeczeniami innych sądów. Jest osobna taka zakładka orzeczeń, zakładka prawo.
I mamy zakładkę orzecznictwo. Orzecznictwo jest zebrane z dwóch baz największych, czyli z bazy sądów administracyjnych, sądów powszechnych i też jakby w ramach, ale tu jest wydzielone orzecznictwo Sądu Najwyższego, to zresztą duża zasługa Fundacji ePaństwo, która zdobywała też wskutek orzeczeń sądów administracyjnych z kolei te orzeczenia Sądu Najwyższego. Czy tu będzie żaba? Zobaczmy, czy będzie, że nie będzie żaby, to spróbujmy prawo autorskie w takim razie.
Wydaje mi się, że nie. <laughs> Znaczy ja tak...
Chcemy zobaczyć, jakie są orzeczenia dotyczące prawa autorskiego. Klikam, szukam. Zobaczmy. Jest pewne. A, jeszcze może kliknę jeszcze raz. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Okej, ale czy to jest kwestia tego, że nie ma prawa autorskiego? To chyba niemożliwe. Zobaczmy.
Może wpiszmy tutaj prawo autorskie.
Autorskie, ok. I wtedy pokazuje nam się orzecznictwo takie, które dotyczyło praw autorskich, ale akurat w sądach administracyjnych, co też jest istotne, jeszcze mamy opisane, które orzeczenia, na przykład NSA jeszcze, jak to było postępowanie jednoinstancyjne, było wydane przed reformą. Czy znajdziemy coś takiego samego w ustawach, które są, w orzeczeniach, które są z sądów powszechnych? Zaraz zobaczymy. Prawo autorskie, zobaczcie, 8000 wyników mamy w ogóle takich i jest, słuchajcie, możemy sobie porównać stosunkowo nowe orzecznictwo. Jak mówię, ta baza jeszcze jest w dalszym ciągu rozbudowywana, no ale generalnie to, co chcieliśmy Wam pokazać, to jest to, że po pierwsze, macie możliwość korzystania z informacji o prawie, czyli tych wszystkich aktów prawnych, które w Polsce zostały wydane i które obowiązują. One są w sposób przyjazny ze sobą powiązane i również dział dotyczący orzeczeń, czyli w jednym miejscu w zasadzie wszystkie orzeczenia, które są publicznie dostępne, ale bardzo trudno osiągalne. I my staramy się to zebrać tak po prostu, żeby było Wam łatwiej to przeglądać. Czyli pamiętajcie, no to jest w ogóle bardzo istotne, ponieważ rzeczywiście, jeżeli będziecie porównywali nas z bazami komercyjnymi, to tam znajdziecie również, nie wiem, komentarze, teksty, na pewno z tego się fajnie korzysta, natomiast też wiecie, ile one kosztują.
I co najważniejsze, za darmo.
No i tutaj Zdecydowanie wyprzedzamy pod tym względem wszystkie inne serwisy. One są za darmo, ale są przede wszystkim wiarygodne, łatwo wyszukiwalne i w ogóle jesteśmy ciekawi też Waszych uwag, jak Wy będziecie mieli jakieś pomysły, w jaki sposób to zmienić lub rozwinąć.
Lub rozwinąć.
Też proponujemy taki layout, że na początku pojawiają się rzeczywiście te aktualności, co zresztą jest dosyć podobne do tego, co pojawia się w programach komercyjnych, natomiast u nas pojawia się zdecydowanie więcej tych informacji, bo one, jak mówiłem, chociażby już ten słynny przykład odpowiedzi marszałka Sejmu na pismo prezydenta RP, on w takiej bazie komercyjnej się nie znajdzie, ale wszyscy, którzy zajmują się na przykład kwestią Trybunału Konstytucyjnego, czy kwestią Sejmu, jego regulaminu, będą bardzo zainteresowani też właśnie tym, w jaki sposób marszałek Sejmu stosuje prawo i każdy będzie mógł to sobie ocenić. Ja Wam bardzo dziękuję w takim razie. Dziękuję też portalowi Moje Państwo, że coś takiego przygotował, bo moja praca prawnika będzie dużo łatwiejsza. Dzięki, Asia.
Okej, to dziękujemy Wam bardzo za posłuchanie dzisiejszego nagrania i do usłyszenia kolejnym razem.
I co? Wycinamy środeczek? Nie jest łatwo. Jeszcze? Idzie? Nie, już nie.
Czekaj.